Patrzcie, kurwa. Tak wyglądałby świat, gdyby na naszym świecie nie było debili, nie było snowflake'ów, którzy banują ludzi na czatach grupowych za rasistowskie memy. Ech. Siema, z tej strony Pupunga i dziś będziemy grać w Dark Souls dwa Scholar of the First Sin Motherfucker. Pewnie się zastanawiacie, czemu taki dramatycznie smutny był początek odcinka. Nie jest to wina jakiegoś tam hejtera czy landrynek. Jest to wina osób, które zrządzeniem losu otrzymały tytuł admina, choć przez swoją nadwrażliwość kompletnie się do tej kurwa roli nie nadają. I tłumią wolność słowa w internecie, który powinien być wolnym medium. I przez takie właśnie osoby moja przyjaciółka trzeci kurwa raz wyleciała z czatu grupowego grupy, której nazwy nie wspomnę, ale każdy wie, o co chodzi, za pierdołę, bo powtarzać kurwa muszę do znudzenia, że memy, jakiekolwiek by nie było zwyr- nie były zwyrodniałe, to nadal kurwa memy. Czyli humorystyczne obrazki, które kurwa nigdy nie powinny być powodem do stawiania komuś kurwa bana i jak już bana, to kurwa nie na pół roku. Max miesiąc, który też jest kurwa naciągany, max tydzień. I... Ach, wiecie co, nawet nie, nie mam słów do tych ludzi. Po prostu zajmijmy się najlepiej grą. Ostatnio żeśmy pokonali yy, prześladowcę. Szmato, wiesz, która, wiesz szmato, którą jesteś ty szmato i właśnie o tobie mówię, nie będę mówił twojego imienia i nazwiska. Wyeksplorujemy dzisiaj do końca kniej upadłych olbrzymów. I będzie to chyba koniec już lokacji. Ech. Zaraz wam powiem, jak do tego miejsca dojść. Przede wszystkim, jeśli pokonaliście prześladowcę i upadłego olbrzyma, powinniście porozmawiać z tą wiedźmą. Porozmawiajmy. Dostaliśmy srebrny sygnet chciwego węża plus jeden, czyli item, dzięki któremu będziemy mogli zdobywać więcej dusz z zabitych bossów czy przeciwników.
No, przedstawiła się, że nazywa się Melentia i będę pomijał dialogi, ale tak, żebyście zdążyli oczywiście je przeczytać i ustalić sobie fabułę, żeby niepotrzebnie nie wydłużać odcinka. Poza tym później planuję wam opowiedzieć lore Dark Souls dwa, Scholara, znaczy po prostu Dark Souls dwa, bo Scholar i posta- zwykła wersja mają praktycznie taką samą fabułę. Okej. I nie chcę wam spoilerować na razie, jakby to wyglądało. Okej, więc mamy dwadzieścia koła dusz. I pamiętacie pewnie, co ostatnio za itemy zdobyliśmy, tylko czekajcie, najpierw przeczytam e, opis. Okej. I wykonaliśmy jednego z questów w całkiem szybkim tempie. Jeśli będziemy mieli na sobie zbroję z Drangleic, nasze uniki będą dosyć powolne. I chcieliby, chciałbym, żebyśmy mogli jakby używać normalnych uników. Dlatego opowie, opowiem wam, co zrobić, żeby używać owych uników.
Bearer of the curtain
Na razie przeklikajmy wszystko. Jeśli yy, zbroja za ciężka, musicie ulepszać wigor. I pamiętajcie, nie mylcie tego z Dark Souls jeden, gdzie ulepszało się siłę, jednocześnie ulepszało się wigor. W dwójce i trójce wigor jest osobny. Ulepszymy sobie tak do dziesiątego levela. Witalność też podnieśmy trochę. Chociaż trochę zabierzmy, tak do siódmego levela. Zręczność czy adaptacja? Hmm. Czekajcie. Wiarę. Okej. Bo będziemy trochę pod magię grali. Okej. I generalnie kupimy sobie broń, której planuję używać przez następną część gry. Jest to rapier. Rapiery kocham w Dark Souls dwa. Jest to świetna broń i można naprawdę zarąbiście się nimi bawić, tylko gdzieś mam go ulepszyć. E, sekundę. Tutaj jest rapier. Nie mamy wystarczająco dusz. Wyjdźmy. I zamiast farmić, to użyjmy po prostu dusz, które dostali, które znaleźliśmy jako znajdźki. Mamy dwa, dwa koła i czterysta dusz, więc możemy sobie wzmocnić nasz piękny rapier, prawda?
Eee, brakuje nam odłamka tytanitu? Chuj, kupujemy następny. I no już nie będę chyba ulepszał tego rapiera. Na plus trzy na razie wystarczy. Okej, sprawdźmy, jak szybkie są nasze uniki. Na dupę one nie urywają, ale zobaczmy, co się stanie, jak zmienimy się na rapier, bo on jest chyba raczej trochę bardziej lekki. No niestety nie. Będziemy musieli sobie z takimi niestety unikami chwilowo. Albo wiecie co? Zmienimy sobie pancerz na ten tutaj. No i role są bardzo szybkie. Patrzcie, jakie to fajne zadaje ataki. Nie urywają one oczywiście dupy, ale można tak fajnie zespamować przeciwników, mówię wam, to jest piękna broń. I granie Melentia przeprowadziła się do Majuli, bo pokonaliśmy prześladowcę i porozmawialiśmy z nią.
You.
Więc kupiłbym sobie... O, idealnie. Kupimy sobie bombę. I pokażę wam jeszcze jedną taką miejscówkę, gdzie możecie znaleźć bonfire w tej lokacji. Czekajcie, inaczej. Ostatnio niestety nie mieliśmy bomby, przez co nie mogłem wam pokazać dalszej części lokacji. I było mi bardzo szkoda, więc pokażę wam tą część teraz. I potrzebujemy właśnie bomby, żeby ją odblokować. Albo jakiejś bardzo ciężkiej broni. Patrzcie na to. Niestety ona nie, stun-, nie stunuje jak ten wcześniejszy miecz. Czy on używał magii? Chyba tak. I tu się lepiej wyleczcie, bo jeśli was to trafi, to zada naprawdę mocny damage. Okej, musimy rzucić bombą w te drzwi. Proszę bardzo. Możemy teraz je otworzyć. Kurwa, przecież mogłem... Nieważne. Tu mamy N P C, z którym jest związany pewien quest.
What is it? I don't know you, and you don't know me. Things are better that way.
Porozmawiamy z nim więcej.
Normally, people keep a safe distance when they see this mask. I'm called Lucatiel, from the land of Mirrah to the far.
Jest to Lucatiel of Mira.
They say Drangleic brims with powerful, and so I came
I jest związany z nią pewien quest.
What a strange place.
You are an odd one indeed. Well, you've made a point of engaging me. I can see that you are mid-journey. If you are... I come from Mirror, a land of knights.
Poczekajmy i zróbmy
Don't hesitate to call on me.
ten dialog.
Whatever happens, I... You are an odd one indeed. Well, you've made a point of... I can see that you are... I come from Mirror. I don't hesitate to...
I tu chyba już jest koniec. Tu mamy jakąś skrzynkę, upewnijmy się, czy to nie jest pułapka. Antyczny klucz. Chodźmy więc dalej. I tu niedługo trzeba będzie dosyć uważać, bo jesteśmy w wielu lokacji w tyle i przeciwnicy są dosyć silni na tym etapie gry. Dlatego powinniście tutaj uważać. Tu mamy jakiś przedmiot, zobaczymy sobie, co to jest. Żywica złotej sosny, nic nowego. Okej. Podejdźmy do tego przeciwnika powoli. Okej. Dobra. I teraz musicie uważać. Musicie zepchnąć tą beczkę. Doskonale. Uważajcie na te psy i od razu rozpalcie bonfire. Doskonale. I teraz będziemy mogli od razu wykonać kolejnego questa.
<laughs> Oh, why can't they all be this? Mm. Shape up. Oh, <laughs> that's it. Dear flame. Flame, flame. I I'm Macduff the blacksmith. So, I'm that ember to me right now. You
Zdobyliśmy ten żar, więc teraz możemy wykonać questa.
What a marvelous ember. You've got stones, I pray. Give me stones, and I'll
No, tutaj możemy zaklinać broń. Chwilowo chyba nie możemy... Chociaż? Nie, na razie nie możemy nic zaklinać jeszcze. Są tu różne fajne efekty.
be gone.
Okej. I tu mamy parę skrzynek. Otwórzmy sobie je. Później będziemy mogli jeszcze otworzyć tą tutaj skrzynkę.
Tylko on musi najpierw z niej zejść i przestać mieć depresję. Żelazna strzała. Przeczytajmy sobie opis. Okej. Znajdźmy strzały. W ogóle strzału wam nie czytałem, przepraszam was za to. Okej. Weźmy przedmiot. Ciężki bełt. To chyba czytałem. Tak, nie, nie czytałem. Dobra. Więc ja bym sobie usiadł przy bonfire'ze. Okej. A nie, jeszcze nie. Więc chodźmy do kniei upadłych olbrzymów i wyeksplorujmy ostateczną część kniei. Okej, sekundka. Okej. Idziemy więc na dół. W takim razie pozbywamy się przeciwników. Zdychają oni już na hita. Bo już, jest, już jesteśmy dosyć przekokszeni, jak chodzi o siłę naszej postaci. Poza tym otwórzmy te drzwi. Użyto klucz żołnierza. Tam powinniśmy mieć skrzynkę. Dobra, dokładnie. Tu jest skrzynka. Przed tobą pierścień. Zobaczmy, czy to nie jest pułapka. Otwórzmy. Pierścień odnawiania. Zobaczmy, co to jest za przedmiot. E, Okej. A, czyli leczy nas. No dobra. No. I... Okej. Idziemy w Explore. Dobra, teraz idziemy tędy. I pozbądźmy się lepiej jego, bo nas może zabić łatwo. I czy my mamy ten przedmiot? Nie mamy. Więc nie zapalimy chyba pochodni. Okej. Tu, tutaj trzeba uważać, bo spotkamy tutaj dosyć silnych przeciwników. E, wiecie co? Ja bym sobie jednak wrócił się do bonfire'a i zapalił pochodnie.
Okej. Dosyć przedłużane to jest i mało komentuję, przepraszam was za to. Dobra, jak zapalić yy, pochodnie? Musimy kliknąć N, na padzie to jest Y i wtedy będziemy mogli za pomocą interakcji zapalić blanta. No to co, jedziemy. Tu powinniśmy móc zapalić. Okej. Tam dalej powinniśmy... O właśnie, tutaj jest miejsce, które możemy zapalić. No i jest już jaśniej. Tu zerknijmy, czy czegoś nie ma. Nie ma na razie. I tu mamy szkieleta. Jest on dosyć mocny. A jednak. Yy, owciul, owciul. Szkielety mają strasznie akrobatyczne ruchy. I to jest z nich chamskie właśnie. On jeszcze się wyleczyć nie dadzą, no. Co za chamy. No daj się wyleczyć, gnoju. Dobra, wyleczyliśmy się. I teraz możemy bez problemu załatwić ich rapierem. Tylko że... A, już po nich szybko poszło. Tutaj tak szybko nam pochodnia nie zgaśnie. Weźmy sobie przedmiot. Czarna bomba zapalająca. To jakaś, jakiś, jakaś nowa, jakiś nowy rodzaj bomby. Eee, gdzie tu było do zapalenia? Czekajcie. A, tutaj. W tej części lokacji będziemy mieli problem, ponieważ zaatakuje nas dosyć silny przeciwnik. Bardzo silny. Zapalmy tylko. Stoczymy walkę z następnymi szkieletami. Ja pierdzielę, silne są gnoje. Dobra, jednego mniej. Przypominają mi się szkielety w katakumbach w Dark Souls jeden. Dobra, po nich. Okej, weźmy kolejną znajdźkę. Pochodnia. O, jak miło. Wróciło nam się. Teraz możemy przejść tędy. I tutaj jest kolejna część Kni Upadłych Olbrzymów. Tego bym się radził pozbyć od, od razu. Magią. Super. E, otwórzmy sobie przejście. Okej. I tam będzie dosyć ciężko, to ja bym sobie wziął Morgenstern. Dobra, uniki są nadal, nadal dobre. O właśnie, przez takich imbecyli jak oni. Jest ich tu aż trzech.
Ty. O kurwa, ale... A, jeśli ich jest tu dwóch, to... To... Nie może być łatwe. Czy oni tu skoczą? Dobra, chyba nie. Niedaleko, niedaleko i tak jest bonfire, to... Będziemy mogli się łatwo wyleczyć, ale... To miejsce jest naprawdę upierdliwe. A, oni są nad, pode mną. Dobra. Właśnie się bałem, że tylko ataku gnoju użyją. No jeszcze je... O kur... Wiecie co? No jeszcze jednego tu brakowało. O, mamy wpierdol. I to konkretny. Dobra, tamten się wycofuje. A tego... Fuck, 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 fuck. Żeby nie zdychnąć tylko trzeba... <laughs> Wyjebał się tam. Eee, dobra. Okej. Dobra, pozbądźmy się go. Jest dość ciasno. I to jest w tym miejscu bardzo problematyczne. Chodźmy tutaj. Leczmy się. Przejdę? Przejdzie oczywiście. O! Fuck my life. O nie. Czy tu zdechnę? No już nie mamy stusów, świetnie. Okej. Da się to uratować. Zdychaj? Kurde, gdybym wcześniej zrobił ten atak, to bym go zabił już. Okej. Nie, nie, nie! Dobra, użyjmy czegoś szybszego. No super. Patrzcie, kurwa. No nie, no nie chcę tu umierać. Dobra, spokojnie, ja to uratuję, okej? Drugi klejnot, żeby się szybciej wyleczyć. Okej. Odpuścili, tak łatwo? Dobra, tego szybko. Zarąbiście, po nim. Pozbądźmy się tych tutaj. Weźmy przedmiot. Stare rękawice pancernych, czyli możemy z nich zdobyć ich własny pancerz. Przeczytajcie sobie opis. A ja bym się wybrał troszeczkę wyżej. Okej, weźmy sobie kukłę człowieka. Tu jest coś jeszcze. Bicz, nowa broń. Bicz byśmy chyba dostali, gdyby... W sensie... Yy, moglibyśmy go zdobyć, gdyby ten, gdybyśmy dostali inny item na początek gry. Miecz półtoraręczny, zobaczmy, co to za przedmiot. Yy, no.
A, to już zdobyliśmy wcześniej. Eee, coś jeszcze? Chyba nie. Zobaczmy, czy pod skrzynkami czegoś nie ma. Nie ma. Ja bym się wycofał od razu do Bonfire'a, bo zaraz spotkałem przeciwnika, od którego wpierdziel dostaniemy i to potężny. Więc bez estusów nie ma co próbować z nim nawet walczyć. I tu możemy zdobyć tą znajdźkę, którą chyba w piątym odcinku mogliśmy ją zdobyć, ale się nie udało. I tutaj jest Bonfire Room. Zapalmy sobie ognisko. No właśnie. Tego się kurwa obawiałem. Da się... Oczywiście, że nie. Da się... Kurwa mać. I nie mamy czym się nawet wyleczyć. Tutaj jest gnój. Zbrojmistrz penis. Dobra. Może sobie jakoś poradzimy, nie wiem. Nie, idzie źle. A gdyby tak... Generalnie tu jest pierwszy raz pokazany system, jak wygląda P V P. Bo generalnie gdyby mógł nas teraz gracz zaatakować i byśmy walczyli z prawdziwym graczem, bo tu jest multiplayer. Okej. Dobra. Jeszcze jeden. Po nim. Nice. Nice third party. To było aż takie łatwe? Eee, coś mi się wydaje, że... Aha. Okej. Nieważne. I tu powinniśmy móc zdobyć kolejną znajdźkę. Z tej skrzynce. O, zbroja myśliwego, tylko... Sekundka. Możesz... Dajcie mi opis itemu przeczytać. Ja pierdzielę. No jeszcze łucznik. Eee... A, to ten o. Eee, kapelusz. Chyba ta zbroja. Tak, to jest ta zbroja. Eee, rękawice. I buty. I chyba jakiś jeszcze miecz dostaliśmy nowy. O cholera. Zapomniałem, jak się ten miecz nazywał. Wiecie co? W następnym odcinku wam pokażę jego opis. Bo obecnie zapomniałem, jak się nazywa ten przedmiot. O, klejnot życia, jak miło. No i generalnie... Wiecie co? To już jest cała lokacja wyeksplorowana. Ja byłem Pupunga, trzymajcie się mordy i cześć. Jak mawia mój brat, get woke, go broke.